Say hello. <laughs> No. Później idziemy na chwilę na basen. W ogóle dostałem też dużo wiadomości od osób, które się o mnie martwią, żebym uważał, że nie wiadomo, co ona mi chce zrobić i tak dalej. <laughs> A zresztą wiecie, jak jest. Jak mogę spędzić jeszcze fajny jeden dzień czas. <laughs> Czekamy jeszcze na resztę ekipy, aż się zbierze do końca. Siema. Kolejny dzień, ostatni już w sumie, razem. Jesteśmy na śniadanku. Moje. Fernie. Say hello. <laughs> No. Później idziemy na chwilę na basen, no i będziemy się zbierać z powrotem do Chiang Mai i z Chiang Mai, znaczy oni wysadzają mnie w Chiang Mai, bo oni lecą dalej, a ja z Chiang Mai jadę do Chiang Dao i to będzie przedostatnia miejscowość prawdopodobnie, którą zwiedzę, bo później jeszcze chcę pojechać tylko do Chiang Rai, ale to wszystko się okaże dokładnie później, jak sprawdzę, bo od dzisiaj są otwarte ambasady Myanmar, czyli Birmy i wszystko się dowiem. Dobra, idziemy się jeszcze szybko przebrać i pokorzystamy ostatnią godzinkę z basenu. Jeszcze dodatkowo pogoda się zrobiła naprawdę piękna. Z rana nie była ciekawa, ale teraz jest super, także trzeba korzystać. No i później ruszamy. Mamy 110 albo 120 km do samego Chiang Mai, ale uwierzcie mi, że droga jest taka, że ile się jedzie? Z 3 godziny? Jakoś tak. Bo cały czas się jedzie tylko zakrętami, jedna góra z góry, pod górę i cały czas, sorry, tylko zakręt za zakrętem. No, jak jechaliśmy w tą stronę, każdego zmuliło <laughs> po drodze. Musieliśmy się zatrzymywać, żeby każdemu się w głowie ułożyło, bo auto by było żygane na bank. No. Tak w ogóle dostałem też dużo wiadomości od osób, które się o mnie martwią, żebym uważał, że nie wiadomo, co ona mi chce zrobić i tak dalej. <laughs> Dziękuję bardzo. Ale to jest normalna dziewczyna. Po prostu pracuje jak pracuje, ale to w Tajlandii dużo rzeczy jest po prostu inaczej odbieranych, inaczej się podchodzi do wielu rzeczy.
I tyle. No, nie ma co więcej gadać. My wchodzimy do basenu. Aha, jeszcze jedna sprawa. Do wszystkich tych, którzy chcieliby dostawać jakieś dodatkowe wiadomości ode mnie, jakieś różne, nie wiem, wiecie, jak pojadę gdzieś dalej, będzie to lepiej wyglądało, ale na dole w opisie jest link do mojej strony podrozewojownika.pl, gdzie jest moja lista mailingowa. Możecie zostawić swojego maila i raz w tygodniu będziecie otrzymywać jakąś wiadomość ode mnie z różnymi tam informacjami. Także jeśli jeszcze nie jesteś na mojej liście mailingowej, zostaw. I do osób, które myślą, że ja nie wiadomo co z tym robię, że sprzedaję to gdzieś. <laughs> Stuknijcie się w głowę. No, dobra. Zobaczymy, czy się nie wywróci zaraz. <laughs> Jump! <laughs> And be careful, be careful. Maybe try here. <laughs> No, take this. Put here. Yes, yes. Yeah, here is much easier. <laughs> Wait. <laughs> Nie radzi sobie, nie radzi. Very good. Normalnie jest tak fajnie, że aż mi się nie chce stąd jechać. <laughs> Ale niestety trzeba jechać dalej. Zobaczymy, ile jeszcze będę w tej Tajlandii. No, mam nadzieję, że dzisiaj dowiem się samych dobrych informacji, że będę mógł szybko jechać. Zobaczymy, no. Ambasady działają od dzisiaj, Myanmar, no i wszystko będę wiedział. Niestety jedyna rzecz to jest taka, że chyba Indie niestety będą przełożone na troszkę później, ponieważ sprawdzam codziennie bilans i różne strony takie indyjskie, hinduskie dokładnie. I na przykład wczoraj tam było 12 tysięcy nowych przypadków. Dzień wcześniej było 11, dzień wcześniej, parę dni wcześniej było po 10 na przykład. No tam bardzo dużo tego jest i ciekawe, kiedy to odblokują. No nawet jeśli odblokują, to ciekawe, kiedy pozwolą turystom wjeżdżać, bo to też jest w sumie dla mnie <laughs> najważniejsze.
Ale co? Jeśli nie tam, to znajdę na pewno jakieś rozwiązanie, polecę na pewno gdzieś indziej, a tam później wrócę. Obiecałem sobie, że w tej podróży zaliczę Indię i to zaliczę, no. Czy mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Musicie też trzymać kciuki. Wiecie, jak to jest. Jak mi się uda, to wy będziecie mieli fajne odcinki do oglądania. A z Indii na pewno by były fajne, tego jestem pewien. Znalazłem parę fajnych miejscówek, których nawet nie wiedziałem, a które wam chcę pokazać i sam chcę zobaczyć. Będą prawie, prawie tak mocne jak na przykład Varanasi. Do Varanasi prawdopodobnie jeszcze raz wrócę też, bo jest jeszcze tam coś, czego nie widziałem <laughs> i o czym warto powiedzieć. No ale zobaczymy. Czekamy jeszcze na resztę ekipy, aż się zbierze do końca i ruszamy dalej. Znaczy dalej, już końcówka. Dobra, zatrzymaliśmy się na obiad.
TikTok ไอ้เขียวๆนี่อะไร อะ
No to chyba same warzywa, nie ma mięsa.
ยอดฟักทอง
Dobra, dojechaliśmy do Chiangmai. Jest już 17 i stwierdziłem, że zostanę jeszcze na jedną noc. Bo w sumie jak mam jechać jeszcze teraz w góry, nie wiem, kiedy tam dojadę i w ogóle nie wiem za bardzo gdzie, <laughs> to mi się nie opłaca. A zresztą wiecie, jak jest. Jak mogę spędzić jeszcze fajny jeden dzień czas <laughs> z nią, to czemu nie? Pamiętajcie, kiedyś się będzie żałowało tylko rzeczy, których się nie zrobiło, a nie te, które się zrobiło. A to jest naprawdę fajna dziewczyna. No. I ona też miała dzisiaj do Bangkoku, ale też stwierdzili, że zostaną tutaj jeszcze. No, także ja sobie też zostanę, dopiero rano jadę dalej. Jesteśmy na prawie romantycznej, nie, obiedzie, nie kolacji. <laughs> Coś mi się pomyliło.
Ale brudna woda tu jest. Masakra, ale to chyba dlatego, że tak polało. Ja mam taką carbonarę. Tutaj jeszcze krewetki, tom yum.
Tom yum.
Tom jan o to jam?
Tom yum. Tom yum.
Tom yum. Kurde, właśnie idę na night market. Gdzieś tutaj coś zobaczyć w okolicy. Idę sam aktualnie. Fernie została w chacie. Chyba ją trochę głowa boli po wczoraj, <laughs> bo była wesoła impreza. No, a ja idę połazić, co się dzieje, zobaczyć, co się dzieje. Zostaję na noc. <laughs> A jutro rano jadę dalej. Jadę do Chiang Dao. A nawet dobrze, że dzisiaj w sumie nie jadę, bo i tak co chwilę pada. Także i tak bym nie miał tam co robić. Jedna sprawa dla osób, bo dużo osób pytało, bo przeglądałem komentarze przed chwilą. Oczywiście przepraszam wszystkich, że nie odpowiadałem cały weekend i tak dalej. Wybaczcie, no miałem co robić. <laughs> Znaczy wiecie, no jak spędzam z kimś czas, to wiecie, nie będę siedział w telefonie cały czas, bo i tak dużo siedzę, a jeszcze jakbym miał odpisywać na komentarze, a przez weekend było chyba około 2000, no po prostu nie dałem rady. Musicie mi wybaczyć. Ale dzisiaj przeglądałem trochę i parę osób pytało, gdzie można ją znaleźć i tak dalej. Wiecie, no to ja wam powiem, no czemu nie? <laughs> Normalna sprawa. Jak wejdziecie właśnie na Instagrama, tam tutaj zaraz wam napiszę, Asia X Fernie, jakoś tak. To tam, gdzie pod zdjęciem w tym kółeczku, na dole tam pisze, tam jest taka strona OnlyFans. No i na tą stronę się tam wchodzi i tak dalej. Ona mi dzisiaj tłumaczyła, o co w tym chodzi. To bardzo to porównała do na przykład YouTube'a, Patronite'a, takie rzeczy, tak do takiego czegoś porównała, ponieważ tam się też wiesz, jakieś wykupuje się subskrypcje i tak dalej. No coś podobnego, tylko wiecie, <laughs> w inną stronę. <laughs> Ale starała się wytłumaczyć dobrze. <laughs> Jak najlepiej, o, tak powiem. Kurde. Nie bardzo wiem, w którą stronę muszę iść w ogóle, ale dobra, pójdę tutaj. Dobra, czekajcie, w sumie odpalę sobie mapkę, sprawdzę tylko, jeszcze zaraz wam coś opowiem. Obraz Tajlandii. Tuk-tuk i mnich. Tutaj właśnie obok mnie gdzieś zaraz jest jakaś świątynia teraz ładna, pewnie tutaj idzie teraz. Wow. Wat Buparam. Tak się nazywa dokładnie. Dobra, wbijam zobaczyć. O! Hello. Tam młodzi mnisi. <laughs> Jak się cieszą. Czekajcie, nie ta kamera. Ta, dobra. O, słychać modły.
Fajnie, w ogóle nie planowałem tu przyjść. O, i tam z tyłu jeszcze jest stupa. No bardzo ładne, bardzo. W Chiang Mai to w którą ulicę się nie skręci, to jakieś świątynie są. No ale to miasto w sumie bardzo z tego słynie. Nie będę wam pokazywał każdej, bo nawet wam nie pokażę 10% z tego, co tu jest. Bo po prostu dużo osób to nie interesuje. Niektórzy piszą, że ich interesuje, inni, że nie. Nie wiem, mi by się cały czas nie chciało tego samego oglądać, także nie ma co. Jak mówiłem przed chwilą, idę właśnie na night market, znaczy na taki targ wieczorny. W każdym rejonie Tajlandii, czy to na północy, czy środkowej, czy na południu, można znaleźć inne rzeczy jakieś do jedzenia. No, zdecydowanie inne. <laughs> Bo na przykład na Phuket albo coś nigdy bym nie widział, nigdy nie widziałem. Na przykład żaby do zjedzenia. W innym miejscu w środkowej części Tajlandii, no to już bardziej taka północna była. To widziałem na przykład, czekajcie, co ja tam takie, aha, myszy, znaczy właśnie nie wiem, czy to były myszy polne, czy to były szczury. Kiedyś ktoś mi powiedział, że szczury, a ktoś mi powiedział, że to mysz polna, także nie jestem przekonany. I z grilla normalnie też. To takie u mnie w odcinku było. No i zastanawiam się, co zobaczę tutaj. Jeśli będzie coś fajnego, to wam pokażę. I jeśli będzie coś takiego, co będę chciał spróbować, to na pewno też zobaczycie. No i doszedłem i niestety nara, zamknięte. To, żem wam pokazał znowu. No dobra, trudno. Idę się gdzieś jeszcze dalej przejść. O, tutaj następny zamknięty, tam wcześniej też jeden mijałem. Szkoda. Niestety bazarku nie ma. No to wam pokażę chińską świątynię, ale czadowa. Czekajcie, wejdę do środka. Chiang Mai Samake Charity Foundation. O, to jakaś fundacja. Ale ładnie wygląda. To jest takie coś. Bardzo mi się podoba, jak w chińskim stylu wszędzie są te smoki. Kurde, i tak zamknięte w środku niestety.
Na to wychodzi, że ten odcinek będę musiał już zakończyć. No bo pogoda nie bardzo gra. Zaraz się boję, że znowu mnie zleje. Ale to wam jeszcze pokażę. No, nawet już jest tak słabo, że nawet światło dobrze nie siada. O. Ale tam to sobie chyba zrobię zdjęcie z tymi dwoma złotymi smokami. Dobra, nie ma co zamulać. Kończę ten odcinek. Dzisiejszy będzie krótszy, no ale tak, no nie każdy może być długi. <laughs> Wiecie, jak jest. Jeszcze niecały 1000 brakuje. A, sorry, troszkę ponad 1000 brakuje mi do 100 tysięcy subskrybentów. Także jeszcze do tych, którzy są w tych 40 czy 45% ludzi, którzy mnie oglądają teraz, a jeszcze nie subskrybują kanału, proszę, zróbcie to. Potrzebuję was tylko ponad 1000 jeszcze, ponad 1000 osób, żeby to zrobiło. To jest naprawdę niewiele. A wiem, że na pewno jest dużo takich osób, którzy na przykład nie wiedzą, że nie mają wciśniętego albo coś. I tak samo na przykład ktoś teraz będzie mówił, że cały czas się upominam o te subskrypcje i tak dalej. No tak, bo ja mam cel. A jak się ma cel, to się go realizuje. I to jest najważniejsze. Nie można odpuszczać, dopóki się go nie zrealizuje. Pamiętajcie, konsekwencja przede wszystkim. Trzeba cisnąć, cisnąć, cisnąć i w końcu się udaje. I mi się też to uda. I to w tym miesiącu mi się to uda. Widzicie? <laughs> Da się? Da się. Dobra. Dziękuję bardzo, że oglądaliście kolejny odcinek. Zapraszam jutro albo pojutrze. Nie wiem, czy jutro będę miał co odkręcić, ale jak będę miał, to wrzucę, jak nie, to pojutrze. Ale jeśli jutro nie będzie odcinka, to będzie czat, ale to też zapowiem wcześniej. Dobra, trzymajcie się, piona.